To dzień dobry, zaczynamy. Najlepsze na przebudzenie o poranku. O wiele lepsze niż kawa. Zakwasik z buraka na dzień dobry. Możemy startować. Witam. Dzisiaj przeszukamy trawniki koło domu. Zobaczymy, jakie skarby znajdziemy. Nie spodziewamy się dużo, teren był ruszany no, najpóźniej 30 lat temu. Także co najwyżej możemy spodziewać się PRL, ale zawsze może coś nas zaskoczyć. No, pierwsza zabawka z Vanquishem 540. Sprawdzimy cewkę ósemkę. Pojedziemy na wszystkie metale i będziemy się chwalić, co nam wyjdzie. No jest pierwsza. Na 30 cm kawałek cynkowej blachy. O, chyba śmieci budowlanych możemy się spodziewać wszędzie, także zobaczymy, co dalej. Dochodzą miedziane skobelki. Drobne pocieszenie. PRL nie widać. A, chociaż jakieś 2 grosze. Nie za stare. Pewnie sam je zgubiłem. Czy rocznik będzie widać? No, 2009. No to podsumowanie naszych skarbów. Jak się spodziewaliśmy, PRL-u było jeszcze gorzej. Nie znaleźliśmy nic z PRL-u. Sterta folijek aluminiowych, blaszki cynkowe, blaszki aluminiowe, dwa kawałki okrągłego, tubka po paście do zębów, kawałek łyżki. Tu była nadzieja, że coś kształtem fajnego, ale okazała się jakaś przybijka zwykła aluminiowa. Wycięty kawałek blaszki, zestaw polmosików. Nie tylko przedsiębiorstwo spirytusowe. Na szczęście ktoś pił tutaj też wodę. To jest źle. Jakieś stopki ołowiane. Trochę drucików z kabelków miedzianych. Jedyny sukces, jakakolwiek monetka. To już 2 grosze współczesne. Prawdopodobnie sam je zgubiłem. Także skarbów nie było. Co do samego wykrywacza można powiedzieć. Słuchawki naprawdę sprawują się dobrze. Cały dźwięk wykrywacza jest bardzo przyjemny dla uszu. A jakieś 3 godzinki zabawy. Coś już idzie powiedzieć o tych dźwiękach, to na pewno to, że na kolory to są po chwili bardzo łatwe do odróżnienia.
No nic, trzeba ruszyć gdzieś w teren, gdzie będzie więcej ciekawych rzeczy. Przyzwyczajać uszy dalej. Chociaż mimo tej braku ciekawych rzeczy, myślę, że zapowiada się bardzo dobrze. No dziękuję, do następnego razu.